Program naczelnika państwa, program polityczny oczywiście naczelnika państwa jest realizowany krok po kroku, czego dowodem jest dzisiejsze przesłuchanie Donalda Tuska przed niezawisłym sądem. No, do przesłuchania doszło w sprawie zresztą z oskarżenia prywatnego, nie z publicznego, bo tu niezależna prokuratura jeszcze takiej zuchwałości się nie dopuściła. Natomiast rodziny ofiar katastrofy smoleńskiej, przynajmniej niektóre, wytoczyły sprawę panu Tomaszowi Arabskiemu, tempore criminis, szefowi kancelarii premiera Tuska. No i w tej sprawie właśnie premier Tusk zeznawał jako świadek, zgodnie z przyjętą taktyką nie wiem, nie pamiętam. No i zresztą tym bardziej, że i niezawisły sąd, najwyraźniej mając w pamięci niedawne ultimatum postawione Polsce przez niemieckiego owczarka Fransa Timmermansa. Przypomnę, że tam trzypunktowe ultimatum. Po pierwsze, że z ustawy o Sądzie Najwyższym zostanie wycofana instytucja skargi nadzwyczajnej. Po drugie, że pani Małgorzata Gersdorf pozostanie na stanowisku pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, jeśli nawet nie dożywotnio, to w każdym razie do czasu, kiedy nasza złota pani nie znajdzie jakiegoś zastępstwa. No i że sędziowie, którzy ukończyli sześćdziesiąt pięć lat, nie będą przenoszeni w stan spoczynku wbrew swojej woli. No, widać wyraźnie, że o żadną praworządność tutaj nie chodzi, bo w tym ultimatum oczywiście, bo jak pamiętamy, sprawdzanie stanu demokracji i praworządności w Polsce zaczęło się od Trybunału Konstytucyjnego, no a tu o Trybunale Konstytucyjnym ani słówka nie ma, więc widać wyraźnie, że chodzi o utrzymanie agentury Stasi. Tak podejrzewam, że chodzi o utrzymanie agentury Stasi. Nie przypuszczałem, że pani Gersdorf jest aż tak cenna tutaj, no ale nie, trzeba, człowiek nigdy nie wie, pozory mylą. No i ci sędziowie, co to z niejednego komina wygartywali tam partyjną szkołę, jeszcze partyjniacką szkołę przeszli, o, na takich to można polegać, no więc nic dziwnego, że tutaj zostali objęci tym ultimatum. Więc sędzia prowadzący sprawę najwyraźniej miał w tyle głowy pamięć o tym wszystkim. No i takie niewygodne pytania do pana Donalda Tuska uchylał.
jako nie mające związku ze sprawą. W rezultacie, mimo sześciogodzinnego przesłuchania, które się składało na część jawną i niejawną, nie dowiedzieliśmy się nawet tego, jaki charakter miała wizyta pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w Katyniu. Czy to była wizyta państwowa, czy to była jakaś wycieczka, czy majówka, no nie wiemy. <laughs> Donald Tusk zeznał, że on takimi głupstwami się nie zajmował. No i ja mu wierzę, bo podstawową rzeczą, jaką się premier Tusk zajmował, i ja to już wielokrotnie mówiłem, prawdziwym programem Platformy Obywatelskiej to nie były żadne tam sprawy państwowe, tylko odpowiedź na pytanie, jakby tu najlepiej dogodzić starym kiejkutom, które tego całego Donalda Tuska i jego kolegów powystrugiwały z banana na dygnitarzy państwowych. I jak Donald Tusk mówi, że on tam takimi rzeczami, jaki charakter miała ta wizyta, że to się nie zajmował, to ja mu wierzę, bo od tego byli, był kto inny, tym się zajmował kto inny i nawet nie było żadnego powodu, żeby Donalda Tuska o takich sprawach informować, jeszcze by gdzieś wychlapał komuś po pijanemu. Po co takie rzeczy? No więc, proszę Państwa, Donald Tusk oczywiście został trochę wytarzany w smole, ale jak tam próbował ktoś go bardziej zanurzyć w tę smołę, to sędzia natychmiast interweniował. No, zostanie to zauważone niewątpliwie przez Franciszka Timmermansa albo jakiegoś innego owczarka niemieckiego. No i tylko patrzeć, jak ten niezawisły sędzia awansuje do Sądu Najwyższego, może nawet zostanie następcą pani Małgorzaty Gersdorf, bo to nie, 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 takie talenty nie rodzą się na kamieniu, to trzeba wszystko, proszę Państwa, o tym wszystkim pamiętać. No, a tu przecież nie, nie tylko w tym się wyraża y, realizacja programu politycznego naczelnika państwa, no bo ja tutaj leżałem w szpitalu, a tu się odbyło poświęcenie pomnika smoleńskiego na placu Piłsudskiego, trębacze w trąby dmą i tak dalej. Tam wódz państwa polskiego przegląda armię swą. No i pomnik został ukazany publiczności w postaci takich zagadkowej postaci schodów donikąd. To jest ciekawe, jaka idea przyświecała panu Jerzemu Kalinie. Ja go pamiętam jeszcze z dawnych czasów, bo byliśmy razem na ćwiczeniach wojskowych jako podchorążowie rezerwy w Morągu. No i pan Jerzy Kalina już wtedy tam by objawiał talenty. No a tutaj taki pomnik piękny. <clears throat> Ciekaw jestem, jaką ideę ten pomnik wyraża, te schody prowadzące donikąd. Jedna rzecz mi się tutaj z tym kojarzy, mianowicie kiedyś generał Wieniawa Długoszowski po jednej tam takiej pijatyce, kiedy już trzeba było zejść z tego mieszkania położonego na jakimś wysokim piętrze, powiedział: skończyły się żarty, zaczęły się schody. No w tym przypadku jest akurat odwrotnie. Schody się kończą, no to co się zaczyna? No najwyraźniej jakieś żarty. No i widać to w postaci tej, tej hipotezy, którą tam ogłaszają jedna za drugą. Ciekawe, że hipotezy mnożą się jak króliki, prawie takie jak u kukuńka w głowie, ale niezależna prokuratura jakoś tu tych hipotez nie weryfikuje. A przecież można by było przesłuchać, nawet podłączywszy do prądu tych, co odbierali samolot po remoncie w Samarze. Przecież to nie jest tajemnicą chyba, kto to robił. A jeśli nawet nie ta hipoteza by upadła, no to kto bombę wsadził przed wylotem samolotu do Smoleńska? Już Rzymianie starożytni tutaj pewną metodę śledczą sugerowali, pytając retorycznie, retorycznie, kto upilnuje strażników. No a ci strażnicy to przecież chyba też są znani, nie rozpłynęli się w powietrzu, nie wyginęli. No i można było tu widać, że prokuratura nic. No to z tego wynika, że y, owszem, jest taki rozkaz, że tu dochodzimy do prawdy y, i te tajemnice smoleńskie mnożą się już nie jedna, a co najmniej trzy tajemnice smoleńskie, bo jaki charakter miała wizyta pana prezydenta Kaczyńskiego w Smoleńsku dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Przesłuchanie Donalda Tuska w części jawnej nie dostarczyło nam odpowiedzi, a więc mamy do czynienia z tajemnicą pierwszą. Druga tajemnica, no to jest właśnie kiedy włożono bombę, a trzecia tajemnica, no to jak już tam dojdziemy do prawdy, no to zostanie nam to objawione w całej straszliwej postaci. Widać wyraźnie, że dojście do tej prawdy zająć nam może jeszcze wiele, wiele lat, w każdym razie do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, którą to datę podał naczelnik państwa, więc widocznie wiedział, co mówi. No a wyznawcom naczelnika nie pozostaje nic innego, jak tylko uzbroić się w cierpliwość. Proszę Państwa, Nie wiadomo, jak się wypadki potoczą, więc pan redaktor Tomasz Sakiewicz już teraz ogłosił zwycięstwo, że postawienie tego pomnika na placu Piłsudskiego to jest właśnie to zwycięstwo, na które czekaliśmy. No dobre <laughs> i takie, jak nie ma lepszego, to dobre i takie. Tym bardziej, że właśnie jutro, to znaczy dwudziestego czwartego kwietnia, stanie się to, czegośmy w Ameryce stanie się to, czegośmy się najbardziej obawiali. To znaczy w Izbie Reprezentantów Kongresu Stanów Zjednoczonych odbędzie się głosowanie i to nie nad ustawą, która w Izbie Reprezentantów miała numer tysiąc dwieście dwadzieścia sześć, tylko nad ustawą tą, którą Senat jednogłośnie przegłosował pod numerem czterysta czterdzieści siedem. Jeden z senatorów tam z Komisji Spraw Zagranicznych Izby Reprezentantów taki właśnie, taką właśnie procedurę zaproponował. Ona jest uproszczona dosyć, tam żadnej dyskusji specjalnej się nie przewiduje, tylko samo głosowanie, więc widać wyraźnie, że lobby żydowskie tutaj zadziałało. No i w tej sytuacji otrzymałem wiadomość, że Polonia amerykańska, no nie cała oczywiście, tylko ta, ta jej część, która tę sprawę, tą sprawą się zajmuje od samego początku, jeszcze rzutem na taśmę próbuje interweniować u kongresmenów, apelując o telefony i no, takie nękanie tych kongresmenów. Cień nadziei, taka no, iskierka w tunelu jest tylko w takiej oto postaci, że przy tej procedurze wymagana jest większość dwóch trzecich dla przeforsowania ustawy, a nie zwyczajna większość, więc może tych głosów zabraknie, ale nadzieja jest mizerna. Zgodnie z prawem Murphy'ego, jeśli coś złego może się stać, to na pewno się stanie. I na tym tle dopiero widzimy bierność konstytucyjnych władz Rzeczypospolitej Polskiej. Ani naczelnik państwa głosu nie zabiera, ani prezydent Duda nie ośmiela się pisnąć w tej sprawie słowem, ani też pan premier Morawiecki, który tylko zapowiedział no, w ramach tego programu rozdawniczego, jednak widocznie musiało się dno tam w rządowej szkatule pokazać, bo zapowiedział podatek solidarnościowy. No, na razie jeszcze nie będziemy zjadać bogatych, <laughs> ale będziemy ich oskubywać. A jak się już bogaci zostaną oskubani, no to pewnie zostaną już włożeni do rosołu.
Przewidział to przed laty Aleksander Fredro, pisząc prorocze słowa, że socjalizm każdemu równo nosa utrze, bogatych zdusi jutro, a biednych pojutrze. No <laughs> więc teraz na razie wyznawcy Prawa i Sprawiedliwości cieszą się i radują, że tutaj takie, prawda, sukcesy i takie dobra na nich spłyną, taki deszcz złota, no ale potem trzeba będzie to wszystkie, te wszystkie długi pooddawać, bo to czterdzieści jeden i pół miliarda złotych zostało zaprojektowane w ustawie budżetowej, a czym się skończy, no to tego jeszcze nie wiemy. Jesteśmy oczywiście dobrej myśli, tak jak to nakazuje rządowa telewizja, która coraz bardziej upodabnia się do telewizji Macieja Szczepańskiego, a w pewnych momentach, w porywach nawet ją przewyższa. Myślę, że Maciej Szczepański od pana Jacka Kurskiego mógłby się wiele nauczyć, tym, a nawet tym bardziej, że właśnie dzisiaj w Rzeczypospolitej ukazała się rewelacja, że pan Jacek Kurski został wybrany nielegalnie. No, takie rzeczy, proszę Państwa, aż dech zapierają w piersiach. Jak już telewizja się zacznie sypać, no to któż się ustoi, prawda? To już tego, tego może, może nie przetrwać nawet najbardziej zakotwiczony w sercach ludzkich reżim, bo francuski aforysta Franciszek Książę de La Rochefoucauld zauważył, że tylko dlatego Pan Bóg nie zesłał na ziemię drugiego potopu, że się przekonał o bezskuteczności pierwszego. No, ale cierpliwość boska wprawdzie jest niezmierzona, niewyczerpana. Porównują ją niektórzy z głupotą ludzką, ale no wszystko na tym świecie, wszystko ma swój kres. No a zwłaszcza, że świat jest rządzony przez zasadę przyczynowości, zgodnie z którą z określonych przyczyn muszą wystąpić określone skutki. No i wtedy nastaje godzina prawdy w całej straszliwej postaci, na którą najwyraźniej jeszcze nikt nie jest przygotowany. Państwa, wszyscy jesteśmy nieutuleni w żalu po śmierci Kim Jong-ila, umiłowanego przywódcy, właściwie ukochanego przywódcy chyba. Nie wiem, co teraz się dzieje w Korei Północnej, poza tym, że trwa żałoba, bo kiedy umarł wielki wódz, umiłowany przywódca Kim Il-sen, to wszystkie ptaki przestały w Korei śpiewać.
I jaskółki płakały żywymi łzami. No i w ogóle świat wstrzymał oddech. Teraz też oczywiście świat wstrzymał oddech. Po pierwsze dlatego, że nie wiadomo, czy kto zostanie następnym umiłowanym przywódcą. Mówią o Kim Jong-ulu, ale wszystko jest jeszcze możliwe. Jeszcze światło nie jest oddzielone od ciemności. No i obawiają się wszyscy, czy przypadkiem Korea Północna nie zaatakuje, nie spowoduje jakiegoś incydentu zbrojnego z Koreą Południową, czyli jakieś rakiety nie wystrzeli i tak dalej, i tak dalej. To śmierć Kim Jong-ila była takim mocnym akcentem, bo umarł również Wacław Havel, w którego, przy którego blasku próbują się ogrzać rozmaici tam, że tak powiem, umiłowani przywódcy drobniejszego płazu. Mówię o całej Michnikowszczynie, bo tam pan redaktor Adam Michnik próbuje i drogiego Bronisława tam do Hawla porównywać i Leszka Kołakowskiego i tak dalej. No różnica jest, podobieństwa oczywiście są. Wszyscy byli umiłowanymi przywódcami, z tym, że Havel, o ile mi wiadomo, nigdy nie był komunistycznym działaczem, a tamci jednak byli i to w okresie, kiedy partia łamała kości za Stalina i strzelała w tył głowy. Potem przestali, ale wtedy, kiedy już można było przestać, a nawet do, do, można było dostać za to sowite wynagrodzenie. Leszek Kołakowski, jak kiedyś wspomniałem, charakteryzował się umiłowanym do um, wielkim umiłowaniem prawdy, ale nie cały czas tej samej, tylko takiej zawsze umiłowanie prawdy podsuwało mu taką prawdę, która się najlepiej opłacała. No więc czegoż w związku z tym nie wynagradzać jak umiłowania prawdy? W przypadku Leszka Kołakowskiego sprawdziło się to idealnie, w przypadku drugiego Bronisława też, chociaż nie do końca, ale powiadają, że był szczęśliwy do ostatniej chwili swojego życia, więc to też się liczy. Tymczasem w naszym nieszczęśliwym kraju, który powoli pogrąża się w nirwanie przedświątecznej, mamy objawy końca pierdyszki. Widać te objawy w dwóch przypadkach. Po pierwsze, został, prokuratura apelacyjna rozważa wystąpienie z wnioskiem o uchylenie immunitetu posła Antoniego Macierewicza, który dopuścił się straszliwych zbrodni w związku z ujawnieniem raportu o rozwiązaniu wojskowych służb informacyjnych. Widać wyraźnie, że wojskowa razwiedka przechodzi do ataku i to jest nieomylny znak, że okres pierdyszki się kończy. Okres pierdyszki, koniec okresu pierdyszki widać również w, przy okazji procesu słynnego kibica, niejakiego Starucha, <laughs> miał taki pseudonim, który To proces był procesem kiblowym. Znowu wracają procesy kiblowe. Nie wiadomo właściwie, dlaczego ten proces utajniono, ponieważ on nie był żadnym dygnitarzem państwowym, chyba że, chyba że zeznawać musieli na tym procesie jacyś tajni współpracownicy, których nie można ujawnić. No i skoro tak, no to warto, już wy, wyprzedzając trochę bieg wypadków, przypomnieć, że w przyszłym roku, w przyszłym roku przypada okrągła rocznica dwudziestego siódmego kwietnia, przypada okrągła dwieście dwudziesta rocznica Konfederacji Targowickiej. Ona została zawiązana w Petersburgu dwudziestego siódmego kwietnia, ale ogłoszona w miasteczku Targowica na południowych Kresach czternastego maja. W związku z tym można od dwudziestego siódmego kwietnia aż do czternastego maja przeprowadzić bardzo szeroko zakrojoną rekonstrukcję historyczną z udziałem najwyższych władz państwowych pod honorowym protektoratem pana prezydenta Komorowskiego, no i oczywiście z uczestnictwem, z udziałem konstytucyjnych członków Rady Ministrów z premierem Tuskiem na czele i tak dalej, i tak dalej. Wprawdzie w środku tego okresu przypada rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, ale to będzie świetna okazja, żeby napiętnować te antyrosyjskie ekscesy, jak to kolega Engelgard powiada, antyrosyjskie ruchawki, w których chojracy ówcześni do tego się posunęli, że nawet kilku tych targowiczan powiesili. No, oczywiście w tym przypadku może być tylko odwrotnie. Emerytowani funkcjonariusze wojskowych służb informacyjnych mogą <laughs> powiesić, no może nie dokładnie, nie dosłownie, bo kary śmierci podobnie jak i tortur u nas nie ma, chociaż jak Państwo wiecie, na stronach internetowych Ministerstwa Gospodarki jest tam o torturach i karze śmierci, więc ta nieobecność może być tylko pewną wyższą formą obecności, bo nie ma u nas wojskowych służb informacyjnych, nie ma S B, nie ma Żydów, cóż dopiero gdyby byli, prawda, to byśmy dopiero mieli do wiwatu. No ale emerytowani funkcjonariusze wojskowych służb informacyjnych mogą właśnie trzeciego maja powiesić posła Macierewicza, któremu myślę, że niezawisły sąd w jakiejś kiblówce do tego czasu udowodni wszystkie te zbrodnie, których się dopuścił. A tymczasem w oczekiwaniu na te wydarzenia widzimy, proszę Państwa, że z władzą radziecką na pewno nie będziemy się nudzili. No to w oczekiwaniu na te wydarzenia życzę Państwu wesołych świąt, mimo wszystko.